Wczoraj wyszło nam około szesnastu kilometrów i chyba w cztery godziny Strava pokazuje, że to zrobiliśmy samego marszu bez postojów, ale trochę szybko, więc nie jestem tego pewien. Dzisiaj idziemy na Lubogoszcz i wracamy do Kasiny Wielkiej.
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never
Dzisiaj dużo większe zachmurzenie, ale gra mgieł i gór i chmur też daje super efekt.
in the way she moves, keeps pulling at my chain.
No i plus jest taki, że nie widzimy góry naszego szczytu, który musimy właśnie zdobyć, a ściana prawie jest pionowa.
Sun in your stride, leaving behind what I
Na zboczach Lubogoszcza e, rosną dorodne jodły, sięgające nawet pięćdziesięciu metrów wysokości. E, zdrowy gatunek, e, więc właśnie stąd często pobierane są szyszki do reprodukcji tego gatunku. Podania głoszą, że na szczycie, w ogóle na zboczach Lubogoszczy, e, było dziewięćdziesiąt dziewięć źródeł. E, oczywiście dzisiaj już ich tutaj nie ma, e, ale zachowały się dwie takie mułaki zwane kiedyś oczkami. Morskie oko i żabie oko. Nad żabim okiem właśnie ulokował się ośrodek dawnej Imki. E, dzisiaj ośrodek właśnie wypoczynkowy, baza Lubogoszcz. No i po niespełna dwóch godzinach zdobyliśmy Lubogoszcz.
I sip my coffee,
Sporo miejsca do odpoczynku.
still anchored by my fear.
I tablica poświęcona jednemu z przewodników górskich. Na szczycie Lubogoszczy stoi też krzyż metalowy, kopia krzyża z Sasso Pordoi w Dolomitach. Więc jak byliście, to powiedzcie mi, czy rzeczywiście się zgadza. Tutejsze legendy głoszą, że tutaj na zboczach tej, tej góry mieszkają na przykład płanetnicy, czyli yy, tacy wysocy mężczyźni w płaszczu i w kap- wysokim kapeluszu, trochę taki Gandalf, yy, więc yy, oni sterowali pogodą. Oni sprowadzali burze, pioruny, chmury, mgły właśnie tutaj w górach. Yy, świetliki na przykład, czyli które powodują, że turyści i mieszkańcy gubią się tutaj w tych lasach. Yy, boginki, które mieszkają w potokach, udają ludzi, yy, wieczorem podsłuchują, jak nadarzy się okazja, to porywają nieochrzczone dzieci na przykład. Yy, utopcy, yy, wiele różnych innych postaci. Warto poczytać yy, o tych, o tych legendach i tych mitycznych postaciach żyjących w tych lasach, no bo właśnie nigdy nie wiadomo, co tutaj się kryje.